Co niesie ze sobą świat VUCA? Czy robotyzacja jest zagrożeniem dla pracowników?
Wirtualizacja procesów zarządzania to szansa czy zagrożenie dla menadżerów?
Jakie kompetencje są kluczowymi kompetencjami w gospodarce 4.0?
Odpowiedzi na te pytania poszukuje Instytut Zarządzania Uniwersytetu w Białymstoku, organizując Międzynarodową Konferencję Naukową pod tytułem Wyzwania w zarządzaniu w Gospodarce 4.0. W konferencji wezmą udział oczywiście naukowcy, ale nie tylko, bo także praktycy, przedstawiciele samorządów, instytucji społecznych.
Uczestnicy konferencji będą mieli możliwość wymiany wiedzy, doświadczeń i dobrych praktyk w zakresie zarządzania w gospodarce i przemyśle 4.0, łącząc osiągnięcia nauki i biznesu w 8 obszarach tematycznych.
Właśnie szczególną cechą tej konferencji będzie łączenie praktyki i nauki. Nauka będzie uczyła się od praktyków w ten sposób, że będziemy uczestniczyć w wizytach studyjnych. Przedsiębiorstwa zaprezentują swoje technologie tutaj w obiektach konferencji.
Do udziału w konferencji zachęcamy naukowców, którzy będą mieli okazję zaprezentować oraz skonfrontować swoje osiągnięcia naukowe z praktyką oraz przedsiębiorców, którzy będą mogli wymienić się doświadczeniami z kraju, jak również z zagranicy.
Serdecznie Państwa zapraszam do udziału w konferencji w dniach 23-24 czerwca, która odbędzie się na terenie kampusu Uniwersytetu w Białymstoku.